Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam Was na sześćdziesiąty czwarty odcinek w naszej serii w grze U F C cztery Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was zrobiłem Łukasza Jurasa Jurkowskiego, tak jak widzicie. Przejdźmy sobie od razu do tych informacji. Jeżeli chodzi o typ zawodnika, no to ja wybrałem e, kickboxer akrobata, no bo taekwondo wiadomo te sprawy, więc tutaj nie ma co się, nie było nad czym się zastanawiać tak naprawdę. Tutaj przechodzimy sobie do informacji ogólnych. Możecie sobie tutaj skopiować wszystko. Tutaj jeżeli chodzi o pseudonim, to tutaj nic nie zmieniałem, bo to, to możecie sobie, e, zmienić według siebie. Jeżeli chodzi o postawę walki, no to wybrałem, e, Walentinę Szewczenko, bo wydaje mi się, że to jest naj bardzo podobna, e, postawa walki do tej, którą ma, e, właśnie Juras. Widzicie? Bardzo podobny, bardzo podobna postawa walki moim zdaniem. Bardzo podobna. No i dlatego to wybrałem. Ok. E, przechodzimy sobie dalej. Jeżeli chodzi o wygląd, no to tutaj, e, weźmy sobie, e, w ustawienia włosów. No tutaj wybrałem włosy numer siedem. Ewentualnie jeszcze można sobie wybrać włosy numer dwa, jeżeli komuś pasują te. No ja wybrałem te włosy, bo Juras ma trochę dłuższe teraz. E, jeżeli chodzi o brwi, no to wybrałem brwi numer dwa. Jeżeli chodzi o zarost, no to tutaj wybrałem zarost numer osiem. No wiem, że może identyczny nie jest, ale jest bardzo podobny, a ja lepszego bym nie zrobił nawet tatuażami, dlatego wybrałem te, ten zarost. Owłosienie ciała tutaj nie ustawiałem żadnego. Jeżeli chodzi o kolor włosów, no to jeżeli chodzi o kolor włosów na głowie, no to wybrałem czarny kolor. Jeżeli chodzi o kolor brwi, no to tu wybrałem ciemny brąz. Jeżeli chodzi o zarost, no to tutaj czarny. No i owłosienie ciała też czarne. Tutaj mam troszkę tych problemów, dalej mam te problemy z dźwiękiem, zresztą słyszycie, jak przełączam, posłuchajcie sobie. Słyszycie? No i to jest tylko przykład, no ale trudno, dobra, jedziemy dalej, bo to nie o tym miałem mówić. E, tu macie ustawienia głowy, jeżeli chodzi o szablon, no to ja wybrałem szablon numer trzydzieści jeden. Przechodzimy sobie do modelowania i tutaj możecie sobie zastopować. Tutaj macie ustawienia głowy, brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i wargi. I to tyle, jeżeli chodzi o głowę i modelowanie. E, tutaj oczy właśnie, jaki kolor miał oczy Juras? Tego tak nie do końca mogłem sobie tutaj na tych zdjęciach jakby zobaczyć, ale moi drodzy, tutaj wydaje mi się, że e, nie wiem jaki kolor. Taki mi się wydaje, że taki brązowy chyba jest ok, chociaż mogę się tutaj mylić.
Ewentualnie możemy, o, możemy jeszcze ten ciemno-niebieski ustawić i taki ustawimy. Jeżeli chodzi o tułów, no to tutaj wybrałem ciało numer dwadzieścia trzy, no chyba najbardziej zbliżone do oryginału. Jeżeli chodzi o skórę, no to tutaj wybrałem odcień numer pięć. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o tatuaże, no to tutaj kilka rzeczy jest. <laughs> Wiadomo, Juras jest dość sporo potatuowany na ciele, no ja nie byłem w stanie jakby oddać do końca tego tak, jakbym chciał, ale przynajmniej w jakimś stopniu to przypomina oryginał. Także jeżeli chodzi o te tatuaże tutaj z przodu, no to moi drodzy, tutaj wybrałem tatuaż ten po lewej stronie na ekranie, no to ja wybrałem Irezumi jeden i po prostu tak go tutaj ustawiłem, żeby w tym miejscu e, siedział. Jeżeli chodzi o drugi tatuaż, ten po prawej stronie, no to to jest tatuaż Anioły Demony trzynaście, który też ustawiacie w ten sposób. Jeżeli chodzi o kolejny tatuaż, no to to jest ten tatuaż tutaj, tylko go przestawiłem w tą stronę i to jest tatuaż czaszki dziesięć. I teraz tak, tu mamy kolejny i to jest ten tatuaż, który dajecie do tyłu. To są takie skrzydełka, prawda? Ale on ma te jedno skrzydło z tyłu, więc ustawiacie tutaj w ten sposób. Jeżeli chodzi o ten napis Jurasa, który tutaj ma z tyłu, no to ja wybrałem tekst dwa, a jeżeli chodzi o, o ten skrzydła, to jest Fantasy Standard Tatuaż czternaście. Ok. I tak, teraz kolejny tatuaż na plecach to jest tutaj, tak widzicie. Wiem, że nie jest on prawidłowy, bo nie było takiego, jak, jaki ma Juras. No nie ma, nie ma szans, żeby takie zrobić. No ja na tą chwilę nie jestem w stanie ich zrobić w tym kreatorze, no ale chodzi o to, że po prostu sobie wybieracie Anioły Demony jedenaście, rozciągacie sobie do takiego rozmiaru i przeciągacie sobie tutaj tak, żeby tutaj z góry jeszcze nachodził lekko. I to tyle. Jeżeli chodzi o lewą rękę, no to tutaj e, też może nie jest super, ale jest podobny moim zdaniem. I teraz tak, moi drodzy, tutaj pierwszy tatuaż e, to jest na ramieniu. Po prostu musicie sobie go rozciągnąć i tak ustawić jak tutaj. E, I to jest tatuaż Fantasy dziewięć. Jeżeli chodzi o kolejne tatuaże, to jest podobny do tego na plecach. I to jest tutaj na tym przedramieniu. To takie czerwonawe kolory tam widziałem, więc chciałem jak najbardziej oryginalne oddać. Kolejny tutaj jest taki tatuaż na bicepsie. Na bicepsie od tej wewnętrznej strony po prostu musicie sobie tutaj ustawić. Kolejny tatuaż tutaj, no to jest no, z tej strony tutaj na łokciu taki smok rozciągnięty. Irezumi cztery. No i kolejny tatuaż Irezumi trzy. To już jest tutaj Tutaj właśnie na tym przedramieniu ustawiacie sobie w taki sposób, moi drodzy. I teraz tak, jeszcze, jeszcze została nam e, ręka e, prawa. Tutaj e, no nie, nie byłem w stanie tutaj też oddać, ale przynajmniej tę Polskę walczącą ustawiłem. Ten nasz znak, tak jak widzicie, no prawie identyczny, no bo Juras ma trochę inny kolor, no ale tutaj nie było jakby możliwości, e, więc zrobiłem tak. No i tutaj, moi drodzy, jeszcze tutaj z tyłu są te jakieś napisy, tutaj macie na, e, z, z tyłu napis Juras, też podobny do oryginału. No ale dobra, zacznijmy sobie od pierwszego tatuażu. No i tutaj tą wybieracie sobie po prostu literę P, czcionka Gołdy szesnaście. Oczywiście musicie ją sobie rozciągnąć odpowiednio, bo ona normalnie wygląda tak, ale trzeba ją rozciągnąć, po czym dodajecie sobie kształty sto osiemnaście. Widzicie, bo bez tego by tak to nie wyglądało. Musicie sobie tak to dodać i ustawić, żeby to wyglądało w ten sposób. I tak samo robicie z kolejnym. Też dodajecie tutaj na dole. Później dodajecie jeszcze jeden, bo widzicie, P by wyglądało tak, prawda? A musicie sobie zmniejszyć. To jest taki sam znaczek jak u podstawy tej litery P. I tutaj musicie dodać, żeby tak to ładnie wyglądało, wszystko spójnie. No i tutaj nad tym znaczkiem był orzeł, prawda? I tutaj zwierzęta pięć. To jest taki orzeł, jedyny jaki to był, to był ten z takim wężem, więc go tutaj wrzuciłem. Jeżeli chodzi o kolejny tatuaż, no to to jest tutaj, macie taki, ten sam, podobno do tego na prawym ręku. I jego ustawiacie sobie tam na górze, to jest Fantasy dziewięć. No i teraz tak, moi drodzy, tutaj się zaczynają kolejne tatuaże. Ja wiem, że ich jest dużo, no ale okej. I teraz tak, tatuaż numer siedem, to jest tutaj ten wewnętrzny, czekajcie, gdzie on był? Tutaj na ręku chyba. Tak, o tutaj, widzicie tam, o tej, tam gdzie się świeci, wewnętrzna e, strona, tam na górze. Po prostu musicie sobie go tam ustawić i zostawić. Jeżeli chodzi o te tatuaże tutaj z tyłu, no to po prostu wybieracie ten tatuaż tekst osiem, e, tak jak tu widzicie, bo on normalnie, czekajcie, kurczę, nie tak o to mi chodziło, bo on normalnie wygląda w ten sposób, już wam pokazuję, jest pionowo, prawda? I wy musicie po prostu go prze-, przełożyć, bo on jest normalnie tak, a wy musicie go przełożyć, żeby był tak. I tak ustawiacie raz, dwa, trzy, cztery, no pięć takich tatuaży. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Po czym wybieracie tutaj kształty dwadzieścia pięć, to jest to co tutaj, i po prostu musicie przejrzystość zmienić, tak, żeby było jasne, lekko czerwone i, i tutaj położyć na tych napisach, ja tak to zrobiłem. No i później ostatnia część tatuażu już, moi drodzy, bo się tutaj ten film trochę przedłuża, no to jest właśnie napis, napis Juras. I to wybieracie czcionkę Lino dziesięć i tutaj macie taką czcionkę odpowiednią, tylko jeszcze musicie ten, ten napis zrobić jakby z tej perspektywy do góry nogami, tak jak tutaj macie pokazane na ręku, widzicie?
To jest po prostu takie literki tutaj ustawiacie i tak robicie z każdą z tych. Tutaj tak samo. Tutaj kolejna i kolejna. No i tak to wygląda, moi drodzy. Chyba to wszystkie tatuaże, te, które byłem w stanie zrobić. No tak to właśnie działa. I jeszcze tak, e, ok, tatuaże tułów, jeszcze tutaj ubrania. No tutaj e, ja wybrałem takie spodenki, ale to taki dresowy, to taki może mały ukłon w stronę właśnie Jurasa i, i taekwondo. To są takie spodenki tutaj unikatowe. To musicie sobie wejść w spodenki różne, jeżeli macie odblokowane oczywiście. No ja tutaj mam akurat czarne i białe, ale tu wybrałem biały Jurasowi, wiadomo, żeby bardziej było do taekwondo, tutaj podobno. No i białe rękawice i ochraniacz na zęby w barwach biało-czerwonych. Moi drodzy, mam nadzieję, że taki Łukasz Juras Jurkowski się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!